Wiesz, co to jest w południowej Polsce, ile jest kryminału?
Południowy...
W południowej Polsce, ile jest kryminału?
A ile w południowym? No nie wiem, przypuśćmy, nie wiem, 30?
A, ja siedziałem w jednym z najcięższych pierwszy wyrok. W Gliwicach, po niemiecki kryminał.
Czyli w którym?
Taki mały kurwa przychodził zawsze klawisz z kluczem. I kurwa nie było łazienek, w celach nie było łazienek. Czterech na celi, koja kurwa, jedno na drugim, wojskowe takie to. I buty na noc, ciuchy, wszystko na korytarz, a na noc kurwa bania. Do bani się lało, nie, tego i rano się banie wynosiło. Tak, jest. A kryminał był taki, że jak ktoś wyszedł i krzywo spojrzał na klawisza, to ci po żeberkach pierdolnął kluczem i zaraz czułeś, nie, no respekt. A, taki niski klawisz przychodził, kurwa, a klucz, kurwa, od drzwi miał, kurwa, nie.
I co, dostałeś od niego po żeberkach?
Jak? Ach, kurwa, bo to raz.
<laughs>